Na rolkach życie jest, wiruje jak wiatr. Chwila każda błyszczy, niesie życie smak. Przyjaźń twarda jak stal, jak kuzynki dwie. Razem gnamy przez miasto, cieszymy się. Słońce w tle, a my w tańcu kółek sny. Drogi nasze kręte, lecz w tym każda lśni. Lubimy się, wtórują śmiechy wciąż na rolkach. W każdej chwili pełnia rąk. Tak, lubimy się, świat ciągle nas gna. A nam grają rytm, co w sercu trwa. Przyjaźń śni na rolkach, gdy każdy dzień to jest nasze życie, wprowadza nas w sen. Razem idziemy, choćby deszcz nie mógł zlać. Ślady zostawiamy, nikt tego nie skradł. W duecie świat nasz pełen siły dwóch mknie się błyskawica do przodu znów. Nieraz wiatr łączy nas, prowadzi drogą. Pamiętamy każdą spędzoną chwilą słodką. Czas upływa, lecz my ramię w ramię bieg. Na tych rolkach życie kręci się jak zek. Tak, lubimy się, świat ciągle nas gna. A nam grają rytm, co w sercu trwa. Przyjaźń śni na rolkach, gdy każdy dzień to jest nasze życie, wprowadza nas w sen. Tak lubimy się. Tak lubimy się, świat ciągle nas gna. Koła nam grają rytm, co w sercu trwa. Przyjaźń lśni na rolkach, gdy każdy dzień to jest nasze życie, wprowadza nas w sen. Tak lubimy się, świat ciągle nas gna. Koła nam grają rytm, co w sercu trwa. Przyjaźń lśni na rolkach, gdy każdy dzień to jest nasze życie, wprowadza nas w sen. Tak, lubimy się, świat ciągle nas gna. A nam grają rytm, co w sercu trwa. Przyjaźń śni na rolkach, gdy każdy dzień to jest nasze życie, wprowadza nas w sen. Tak lubimy się.
Razem idziemy, choćby deszcz mnie mógł zlać. Ślady zostawiamy, nikt tego nie skradł. W duecie świat nasz pełen siły dwóch. Mkniesz jak błyskawica do przodu znów. Nieraz wiatr łączy nas, prowadzi drogą. Pamiętamy każdą spędzoną chwilą słodką. Czas upływa, lecz my ramię w ramię bieg. Na tych rolkach życie kręci się jak zegar. Nieraz wiatr łączy nas, prowadzi drogą. Pamiętamy każdą spędzoną chwilą słodką. Czas upływa, lecz my ramię w ramię bieg. Na tych rolkach życie kręci się jak zegar. Tak, lubimy się, świat ciągle nas gna. Na nam grają rytm, co w sercu trwa. Przyjaźń lśni na rolkach, gdy każdy dzień to jest nasze życie, wprowadza nas w sen. Tak lubimy się.